Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem zajmę się tematem, jak poradzić sobie z rwą kulszową w fazie ostrej albo z ostrym stanem rwy kulszowej, tak? I to jest, widzę, problem, który dotyka wiele młodych osób, wiele młodych matek, wiele osób no, pracujących gdzieś tam w żłobkach, gdzie no, trzeba dzieci dźwigać, czy dotyka pielęgniarki, które zajmują się osobami starszymi, czy w ogóle ludzi zajmujących się w rodzinie osobami, które trzeba dźwigać, tak? No i czasami, albo często złapie atak rwy kulszowej, czy potworny ból, gdzieś tam ciągnący od plecu przez pośladek do kolana, do pięty i pytanie, co z tym fantem zrobić. I teraz odpowiedzi zasadniczo są dwie, bo tu są dwa podejścia do tematu. Jedno podejście do tematu to jest mojej żony i moja żona w tym przypadku idzie do lekarza, <clears throat> bierze zastrzyki przeciwbólowe, e, najbardziej skutecznie działające na nią, bo już tak mniej więcej ma wyczucie sprawy. E, przemęczy się przez pięć dni, tydzień czasu, może dłużej i wraca do świata żywych, jak to się mówi. To jest sprawdzona metoda mojej żony, czyli lekarz albo pierwszego kontaktu, albo nie tam na S O R się udać i zastrzyki przeciwbólowe. No w skrajnych sytuacjach no, woła się pogotowie do domu, no ale zakładam, że takich skrajnych sytuacji nie ma. To jest metoda mojej żony. Moja metoda jest zupełnie skrajnym przeciwieństwem tego wszystkiego, ponieważ ja wiem, że przy rwie kulszowej w fazie ostrej jest, jakby to powiedzieć, mieszanina dwóch takich czynników. Jeden czynnik to jest potworny, zniewalający ból, a drugi czynnik to jest świadomość, że ten ból można bardzo prosto zlikwidować. Tylko trzeba poszukać odpowiedniej pozycji ułożeniowej. Do czego do tego potrzeba troszeczkę cierpliwości, troszeczkę wytrwałości. I ponieważ ja nie mam czasu chodzić po lekarzach, wystawać w kolejkach, ani brać tabletek czy zastrzyki, bo ja zawsze chory jestem, jak mam brać tabletki czy, czy zastrzyki. Więc ja lubię mieć temat załatwiony szybko, tu i teraz, sprawnie. Ja szukam pozycji ułożeniowej, czyli w moim przypadku jest to relaksacja umysłu i przyjmowanie pozycji ułożeniowych, w których najmniej boli albo ból znika całkowicie. I teraz <clears throat> przy rwie kulszowej musimy mieć świadomość tego typu, że jeżeli pójdziecie do lekarza, to tam jest patrzenie na rezonans magnetyczny. Rezonans magnetyczny pokazuje, gdzie mniej więcej jest ucisk na nerw, jak duża jest przepuklina, no i w tym kierunku zmierza myślenie.
I zasadniczo to jest wszystko w tym temacie, tak? Jest ucisk na nerw, tam próbujemy działać, odbarczamy nerw i mamy temat z głowy. Ja wiem, że to nie do końca tak jest i ja szukam napięć. Rezonans nie pokazuje żadnych napięć mięśniowych, natomiast ja wiem, że jeżeli chodzi o rwę kulszową, to może być ucisk na nerw, bo jedno drugiemu nie przeszkadza, jedno nie wyklucza drugiego. Jest ucisk na nerw. Ten ucisk na nerw generuje w naszym ciele potworne skurcze o potwornej sile. Te skurcze są tak wielkie, że jak ktoś był wyprostowany, to będzie zgięty w pół i nie da rady się wyprostować. W środku tak są potężne skurcze mięśni. Teraz osoba, która się z tym nie spotkała, no to jest bezradna. To się, można powiedzieć, mota jak ryba złowiona w siatkę albo na wędkę. We wszystkich kierunkach, próbuje się wyzwolić i tak dalej, ból jeszcze go bardziej dopada i człowiek jest przegrany. Ponieważ ja z takimi rzeczami jestem, jakby to powiedzieć, za pan brat, więc mnie tam ból nie interesuje. No jest ból, no jest ból, w porządku. No to teraz szukam pozycji, żeby mnie mniej bolało. Spokojnie, bez wariactwa, wyciszenie. Jeżeli będziemy się spinać, będziemy się denerwować, ból będzie jeszcze większy. Natomiast tutaj trzeba spokojnie, spokojnie. Oczywiście ja rozumiem to, że wiecie, jak boli, to boli, tak, spina człowiek się jak na, ale w tym momencie, kiedy nas boli, trzeba świadomie relaksacją umysłu rozluźnić się. Ja to robię. Wtedy wszystko ładnie puszcza. Oczywiście osoba, która tego nie doświadczyła, to małe prawdopodobieństwo, że coś takiego zrobi, ale jest duże prawdopodobieństwo, że na przykład zlokalizuje, że ból jest na przykład od splotu słonecznego gdzieś tam do kości ogonowej. Ten, i ten obszar próbuje rozluźnić. Rozluźniamy. Delikatny oddech, spokojny oddech. Wyciszamy się. Czy można się wyciszyć, jak boli, jak diabli? Można. Ja te rzeczy robię. I robię to w trakcie, kiedy dopadają mnie czasami bóle, umownie nazwijmy to rwy kulszowej. U mnie nie są to bóle na zasadzie takiej, że ja źle dźwignąłem dziecko, <clears throat> coś mi tam wyskoczyło, tylko ja tam kręgosłup przeciążam na maksa. Więc można powiedzieć, u mnie te bóle, jeżeli są, no to jest przedobrzenie sprawy niejako na własne życzenie, tak? Natomiast no, osoba, która dźwiga dziecko, mama czy tam wychowawczyni w przedszkolu, no to to nie jest na własne życzenie, tylko ona chce dobrze dla tego dziecka i tak dalej, może nie znać biomechaniki. I właśnie jeśli chodzi o biomechanikę, pamiętajcie o tym, że problemem przy rwie kulszowej to nie jest przepuklina.
kręgosłupa, tak w skrócie mówiąc, czy przepuklina krążka międzykręgowego, tylko problemem jest zła biomechanika, czyli zły sposób dźwignięcia albo ułożenia ciała. W wyniku tego złego sposobu napina się krążek międzykręgowy i ten krążek międzykręgowy po prostu pęka, strzela. I teraz <clears throat> co powoduje, że ten krążek międzykręgowy pęka, strzela? To są zasadniczo dwa czynniki. Jeden czynnik to jest taki, że ten krążek międzykręgowy nie pracuje, a drugi, drugi, jakby to powiedzieć, druga przyczyna to jest taka, że mamy osłabiony gorset mięśniowy i nie ma amortyzacji siły, powiedzmy takiej destrukcyjnej, za pomocą mięśni, nie ma tego wyciszenia. I popadamy, jakby to powiedzieć, w problem, tak? Bo nas boli i myślimy, że problemem jest przepuklina. Nie, problemem nie jest przepuklina, tylko problemem jest zła biomechanika. Jeżeli tej złej biomechaniki nie wykryjemy i będziemy błędy popełniać dalej, no to będzie się to nam odnawiało cały czas. I tutaj warto pamiętać o jednej rzeczy, że nawet jeżeli pójdziecie do lekarza i dostaniecie, tak jak moja żona, zastrzyki przeciwbólowe i te zastrzyki przeciwbólowe jakimś tam cudem zadziałają, to jest to leczenie objawowe. To nie jest leczenie przyczynowe, tylko to jest leczenie objawowe. Objaw został zlikwidowany, ale nie została zlikwidowana biomechanika. W takim przypadku pacjent po zaaplikowaniu serii zastrzyków będzie się czuł zadowolony, bo go nic nie boli. Wykona ten sam ruch trzy, cztery czy miesiąc później, trzy, cztery dni czy miesiąc później, to samo wróci. Bo nie została zmieniona biomechanika. Zmieniamy biomechanikę, mamy temat przepuklin bólów kręgosłupa z głowy. Nawet nie będziecie wiedzieli, co to takiego jest ból kręgosłupa, tak jak ja. Pomimo że ten kręgosłup eksploatuję na maksa. Bawię się tym kręgosłupem. Wiele osób chciałoby się bawić tak jak ja. Dużo pieniędzy by zapłacili, żeby ich kręgosłup nie bolał tak jak mnie, ale oni się koncentrują na leczeniu skutków, objawów, a ja zająłem się u siebie leczeniem przyczyn. Więc ja usunąłem przyczyny, poprawiłem biomechanikę, mogę się bawić. I teraz kolejna rzecz, która jest ważna, <clears throat> to jest taka, ćwiczyć czy nie ćwiczyć i tak dalej. Więc tutaj, jeśli chodzi o rwę kulszową w fazie ostrej, to ja zalecam pozycje ułożeniowe. Jeśli chodzi o ćwiczenia, to ćwiczenia bierne, idealnie dopasowane do danej osoby, czyli praktycznie każda osoba będzie miała inne ćwiczenia. Natomiast pozycję ułożeniową szukamy taką, przy której nas nic nie boli albo ból się wyraźnie zmniejsza. Taką pozycję zawsze znajdziecie. Tylko trzeba się wyciszyć, no bo jak ktoś, ktoś się napnie i tak dalej, będzie spięty jak diabli i jeszcze będzie pogłębiony, to on pozycji nie znajdzie. Ale jak się wyciszy, jest możliwość znalezienia takiej pozycji. Nawet jeżeli jesteście po zastrzykach przeciwbólowych, to też jesteście w stanie taką pozycję znaleźć. No ból tam, no są sytuacje, że ból całkowicie zniknie po zastrzykach, no to osoba ma farta. Natomiast bardzo dużo jest sytuacji takiej, że ból po prostu zostanie zmniejszony na tyle, że da się z tym bólem żyć. No i wtedy, jeżeli jesteście w sytuacji takiej, że da, da się z bólem żyć, no to jesteście w stanie znaleźć taką pozycję, w której ból się jeszcze bardziej zmniejsza albo znika całkowicie. Takiej pozycji szukamy, w tej pozycji najczęściej przebywamy. I to są ćwiczenia, które ja zalecam. Natomiast w momencie, kiedy już ta faza ostra minie, no to wtedy e, ćwiczenia no, specjalistyczne, e, lecznicze, e, poprawiające zakresy ruchy, poprawiające biomechanikę, odbudowujące mm, naszą siłosprawność i rozluźniające te wszystkie napięte struktury, które są. To tak ogólnie. Jeżeli chodzi o mnie, ja po prostu walę ćwiczenia swoje, bo ja znam swoje ciało i ja, ja idę na maksa i po prostu nie mam czasu na chorowanie, ja nie mam czasu na rwę kulszową. Jak mnie coś tam złapie, to ja idę na maksa, pach, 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 dzień, dwa, trzy, po tygodniu zapominam, że coś takiego miałem. Te osoby, które chciałyby mnie naśladować, to to muszą mieć sprawność taką samą jak ja i samoświadomość własnego ciała taką samą jak ja i umieć się zrelaksować w czasie rzeczywistym, czyli wyciszyć się, wyłączyć się i rozluźnić swoje ciało. Czyli można powiedzieć, nauczyć się tego, czego ja się nauczyłem, że moja samoświadomość własnego ciała jest silniejsza niż tabletki. I to mi się udało osiągnąć. Teraz miałem okazję sprawdzić to właśnie z swoją kolką nerkową, gdzie miałem tabletki rozluźniające, tam jakieś tam mięśnie gładkie i tak dalej. To no, w teorii działały, bo ja się czułem lepiej, ale kamienia nie wysikałem. Natomiast jak zastosowałem relaksację umysłu, rozluźniłem te wszystkie napięcia ciała i jeszcze pomogłem sobie masażem, kamyczek pyk, wyskoczył. To tyle w tym temacie. Także pamiętajcie, że to nie jest jakaś no, drama, to dramatyczna sprawa, jeżeli chodzi o rwę kulszową, to jest pod tym względem, że jest ból jest jak diabli, tak to, to zetnie każdego, tak? To, to jest dramatyczna sprawa, jeśli chodzi o ból. Natomiast jeżeli chodzi o cały proces schorzenia, to nie jest jakaś dramatyczna sprawa, no i to jest wszystko do zlikwidowania. Oczywiście pomijam takie sytuacje jakieś takie skrajne, tak, że nie wiem, ktoś uległ wypadkowi, ciężarówkę podniósł, tak, jakieś tam przeciążenia potworne miał i to się kwalifikuje na operację, czy ktoś samochód przejechał, czy jakoś tam gdzieś tam wypadł gdzieś tam z trzeciego piętra, czy z piątego piętra, no to to jest inny temat, jest zupełnie inne myślenie. A w takich podstawowych przypadkach to, tak jak Wam powiedziałem, są dwa podejścia skrajne. Jedno podejście mojej żony, lekarz, tabletki przeciwbólowe bądź zastrzyki przeciwbólowe. Druga możliwość to jest tak jak ja, relaksacja umysłu, rozluźnianie psychiczne i przyjmowanie pozycji, w której nic nie boli albo najmniej boli. Oczywiście nie wykonujemy gwałtownych ruchów i pamiętamy o jednym, że od momentu, jak to się mówi, pojawienia się rwy kulszowej w stanie ostrym, do momentu jakiegoś takiego wyciszenia się, no to musicie liczyć, że to potrzeba około tygodnia czasu, bo tyle się mniej więcej rana goi. I trzeba być na to przygotowany psychicznie. To nie tak na zasadzie, że wiecie, przyjmujemy zastrzyki, jest elegancko, może się zdarzyć, to są rzadkie przypadki, że jest elegancko. Najczęściej ten ból trwa no tak tydzień, dwa tygodnie, po dwóch tygodniach to człowiek powolutku dochodzi do siebie. No w skrajnych sytuacjach jedna z moich znajomych, no to dochodziła do siebie przez ponad pół roku, strzeloną operacją i tak dalej. Ja byłem jedyną osobą, która twierdziła, że jej żadna operacja nie jest potrzebna, no i tak po pół roku doszła do siebie, ale tych zastrzyków to, to nabrała bardzo dużo. To jest jakaś, to mówię, taka skrajna sytuacja w drugą stronę. Natomiast normalnie, tak mniej więcej tydzień, dwa i powinniśmy wrócić do normalnego życia. To osoby, które mają samoświadomość tak jak ja, ja po tygodniu zapominam o tym, że miałem jakiekolwiek bóle kręgosłupa, to taka, taka jest różnica, czyli dopiero tak nadają się do pracy, ja zapominam, że na, praktycznie na pełnych obrotach pracuję. Ten stan, który oni osiągają na zastrzykach po tygodniu, dwóch tygodniach, to ja uzyskuję mniej więcej po dwudziestu czterech godzinach, najpóźniej po czterdziestu ośmiu. Co się tutaj napisali? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ta cholerna rwa kulszowa z czego wynika? Mówiłem, rwa kulszowa i wszelkiego rodzaju bóle kręgosłupa wynikają w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, bo to wiecie, to w medycynie są prawdopodobieństwa różne, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wynikają ze złej biomechaniki, czyli zły sposób podnoszenia ciężaru ciała, zły sposób podnoszenia jakiegoś tam ciężaru, zły sposób siedzenia, zły sposób stania, zły sposób wstawania, zły sposób siadania, zły sposób przenoszenia czegoś. Trzeba się nauczyć prawidłowej biomechaniki. Jeżeli jest prawidłowa biomechanika, to jest wszystko w porządku. Jeżeli jest zła biomechanika, to wtedy zawsze jest pod górkę i również to wynika z osłabienia organizmu. Pamiętajcie o tym, że Tutaj, jeżeli chodzi o medycynę, to mamy bardzo często takie podejście do tematu, że jeżeli ktoś ma jakiś ból albo coś, to leżymy, nie robimy nic, oszczędzamy się. W porządku. Ja miałem niedawno taką pacjentkę, że tam miała problemy jakieś z kręgosłupem, przepuklina na granicy sekwestracji, no i lekarz jej powiedział, że absolutnie żadnych ćwiczeń, zero ćwiczeń. W porządku. Ona stosowała się do, do wskazania tego lekarza. Super. Pół roku później słabiutka jak dziecko. Dlaczego? Nie ćwiczyła, osłabła. I o tym pamiętamy, jeżeli nie ćwiczymy, słabniemy. Natomiast jeżeli ćwiczymy, to trzeba ćwiczyć mądrze, z głową, żeby sobie pomagać, a nie uszkadzać to, co już jest uszkodzone. Eee, zdrętwiała cała jedna noga po ataku rwy, z czego wynika? Jutro mam mieć U S G, dowiem się coś więcej dzięki U S G. Tu nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo e, wszystko zależy od przyczyny, e, z jakiej zdrętwiała noga. No, noga może zdrętwieć, no zakładam, że stopa, tak? Stopa może zdrętwieć, jakby to powiedzieć, z dwu, nawet z trzech powodów. Pierwszy powód to jest taki, że jest ucisk mm, przepukliny krążka międzykręgowego na nerw kulszowy gdzieś tam. On ciśnie i w wyniku tego jest e, drętwienie nogi, tak? E, ten ucisk może być w kręgosłupie, ale nerw kulszowy zaczyna się od kręgosłupa, kończy się na pięcie, w związku z tym ten ucisk może być w kręgosłupie, może być gdzieś po drodze. I teraz jeżeli chodzi o U S G, to U S G przy kręgosłupie to jest bezradne, to nic nie, nie powie. Jeżeli chodzi o poszczególny, powiedzmy, obszar pomiędzy kręgosłupem a nogą, coś tam może i powie, albo i nie powie, bo jest za mało dokładne. Więc pod tym względem nie do końca. Raczej się tam człowiek niewiele dowie, poza tym, że no, może jakieś obrzęki zobaczy, jakieś inne dolegliwości. To U S G badanie zawsze warto zrobić, natomiast tutaj podstawowym badaniem, żeby sprawdzić, czy jest rwa kulszowa, czy nie jest rwa kulszowa, to jest rezonans magnetyczny. Albo tomografia komputerowa, lepiej rezonans magnetyczny zrobić. I wtedy mamy, jakby to powiedzieć, kawy na ławę, wszystko czarno na białym pokazane, gdzie jest przepuklina, jak mocno uciska i tak dalej. Yy, Jeszcze jest taka możliwość, że noga drętwieje, ponieważ są zaburzone naczynia krwionośne, czy jest zaburzony przepływ w naczyniach krwionośnych. Jeżeli jest zaburzony przepływ w naczyniach krwionośnych, też może noga zdrętwieć. Czasami takie sytuacje bywają, człowiek siedzi w jednej stronie, no w jeden sposób, gdzieś tam jest ucisk na tętnicę, nie ma dopływu krwi, noga drętwieje, siadamy inaczej, krew ładnie spływa, wszystko jest elegancko. Tylko to, no jak się mówi, w czasie rzeczywistym się dzieje. Hmm.
Z tym kichaniem to ja, ja, ja Wam podpowiem, bo akurat to mieliśmy na kursie z terapii McKenzie'ego i takie bardzo fajne ćwiczenie na kichanie. Zwróćcie uwagę, jeżeli kichamy, to nabieramy powietrza i robimy apsik. I w tym momencie apsik, kurczymy się i wypychamy nasz kręgosłup, czyli jakby to powiedzieć, pomagamy temu, żeby ten kręgo-, krążek międzykręgowy zniszczyć. I to jest e, taki sposób kichania. Natomiast drugi sposób kichania, który wykładowca wymyślił, to jest kichanie takie, że głowa zamiast do dołu, to ją odchylamy do tyłu. Apsik. Coś w tym stylu. Apsik. Apsik. I wtedy sposób kichnięcia jest zupełnie inny, czy kasznięcia zupełnie inny i nie powinien aż tak drastycznie wpływać ani na pojawienie się, ani na pogłębienie rwy kulszowej. To jest do przetestowania. Jeżeli ktoś przetestuje, niech napisze w komentarzu, żebym ja wiedział, czy to, co się uczyłem, ma rację bytu. Bo ja, no ja tych rzeczy nie stosuję, bo ja lepiej znam swoje ciało, więc no jak będę potrzebował, to będę kichał w drugą stronę. Jeszcze nie miałem takiej potrzeby tego zrobienia. Panie Pawle, pomylił pan kanały. Inny kanał proponuję odwiedzić. E, także <clears throat> dziękuję wszystkim tutaj za uwagę. Dużo zdrówka życzę. I pamiętajcie o tym, ja chciałem, żebyście zapamiętali. Rwa kulszowa czy bóle kręgosłupa to jest zła biomechanika. I szukajcie tych złych rzeczy, które biomechanicznie źle robicie. Ja mm, dzisiaj no nie dam rady, bo tu akurat jestem w Warszawie, kupę rzeczy jest do zrobienia, ale jak wrócę do Torunia, to może nie obiecuję, że w najbliższej przyszłości, ale prędzej czy później poprowadzę live'y na żywo, gdzie pokażę, w jaki sposób po prostu ćwiczyć i jak panować nad tą biomechaniką, nad swoją samo, samoświadomością własnego ciała. I zobaczycie, że to jest no, do opanowania. Może nie od razu, część osób opanuje od razu, to, to tak jak taniec czy gra na pianinie, tak? Część osób opanowuje od razu, śmiga, a część osób może potrzebuje więcej czasu, ale ja Wam to pokażę, będziecie mogli poćwiczyć, zobaczycie, jak to jest. E, także dziękuję wszystkim za uwagę, e, dziękuję wszystkim za komentarze i do miłego zobaczenia w następnych filmach, a jutro o ósmej zapraszam na poranny rozruch.